Witajcie moi kochani, dzisiaj mamy troszkę słoneczka, więc wyszłam sobie na dwór w moje ulubione miejsce za domem. Jest tutaj piękna przyroda. No aż tak bardzo gorąco oczywiście nie jest i wiele, wieje silny wiatr, ale myślę, że damy radę. I wyciągamy teraz kartę na dwudziestego dziewiątego września. Jest to oczywiście czytanie ogólne, więc nie z każdym z nas będzie ono rezonować całkowicie. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne, przeznaczone specjalnie dla Was. Yy, odpowiem na konkretnie Wasze sprawy, Wasze problemy dotyczące Waszego życia. Zapraszam też, też Was na prywatne kursy Tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani. Yy, chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat Tarota, wróżenia, albo po prostu pogłębić swoją intuicję i dar jasnowidzenia. Mogę też nagrać dla Was takie przesłania z kart przeznaczone specjalnie dla Was i wysłać na przykład przez WhatsApp. Zapraszam więc Was, kochani, do kontaktu. A, przypominam jeszcze, że zajmuję się także reiki i jajowaniem, czyli um, usuwaniem negatywnej energii um, dzięki właśnie um, zastosowaniu jaj. Jest to starosłowiańska metoda. Dzięki niej usuwamy również klątwy, podczepienia i uroki. Zapraszam więc Was, kochani, serdecznie. Piszcie więc w komentarzach i na mojego maila, którego znajdziecie na YouTubie. Tarotowe przesłania dla Ciebie pod każdym moim filmikiem i oczywiście na TikToku w opisie. Z góry dziękuję Wam, kochani, za Waszą aktywność. Jestem Wam za nią bardzo wdzięczna i bardzo mnie interesuje, co tam u Was, jak te czytania z Wami rezonują, spod jakiego znaku jesteście, jakie tematy są dla, dla Was ważne akurat teraz. Ja to zapamiętuję i biorę pod uwagę. Więc kiedy będę wybierała temat do następnych filmów, na pewno będzie to miało dla mnie znaczenie. No i kochani, w ogóle zapraszam Was do oglądania moich filmów również na YouTubie, Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Jest to bowiem kanał raczkujący i zwłaszcza tam Wasza aktywność bardzo się przyda. Na TikToku oczywiście również. Proszę więc Was o subskrypcję, polubienia, komentarze i wciskajcie te dzwoneczki, będziecie dostawać powiadomienia o moich kolejnych czytaniach. No i kochani, na dwudziestego dziewiątego września wyszła nam bardzo pozytywna karta Króla Pucharów. Ta karta zapowiada dzień spokojny, przynajmniej dla większości z nas i większej jego części, bo wiadomo, że nie zawsze musi być tak idealnie od rana do nocy. Król Pucharów sprzyja bardzo romantyzmowi, rozmarzeniu, uczuciowości. To bardzo dobra karta, zwłaszcza jeśli chodzi o związki, relacje z innymi, o życie rodzinne.
a także o kontakty z naszymi dziećmi. Jeśli chodzi o nowe związki, Król Pucharów może mówić o spotkaniu właśnie tego dnia osoby, która będzie kandydatem do pięknej relacji i możliwy jest tutaj związek trwały i uczuciowy. Jeśli więc tego pragniemy, kochani, no to bierzmy. Oczywiście to nie musi być tylko mężczyzna, bo jest to czytanie ogólne, więc może to być osoba niezależnie od płci. Król Pucharów może być od nas troszkę starszy, ale niekoniecznie. Jest to ktoś dojrzały, uczuciowy, wrażliwy, pomocny, współczujący, można na nim polegać. Jednak nie zawsze od razu okazuje swoje uczucia i nie zawsze. Czasami może ich nie uzewnętrzniać, może okazywać je w innych, w inny sposób, na przykład poprzez jakieś wsparcie, pomoc, naprawienie czegoś, zabranie nas na przykład na jakąś wycieczkę, niż poprzez słowa. Król Pucharów generalnie mówi o dobrych relacjach z innymi tego dnia. Możemy się spotkać z dobrym przyjacielem, przyjaciółką. Może ten ktoś nas wysłucha, poradzi, wesprze w jakiś sposób. Jeśli chodzi o życie rodzinne, to tego dnia mogą być właśnie ważne relacje z osobą uczuciową, bardziej dojrzałą. Może to być nasz ojciec, wujek, dziadek, albo po prostu inna osoba, która jest opiekuńcza, wspierająca, kochająca i czujemy, że mamy w niej oparcie. Ta karta generalnie jest bardzo pozytywna. Może nas jedynie ostrzegać przed zbytnim marzycielstwem, nadmierną taką romantycznością. Pamiętajmy, aby kierować się nie tylko sercem, ale również logiką i zdrowym rozsądkiem. Nie dajmy się też wykorzystywać, nie, nie bądźmy, jak to się mówi, za dobrzy. Oczywiście ja jestem za tym, żeby wspierać innych jak najbardziej we wszystkim i pomagać. Czasami jednak nie ma w tym tak ewidentnie równowagi i ktoś tak bardzo to wykorzystuje, że po prostu no, warto niekiedy położyć kres takiemu zachowaniu.
Król Pucharów może też mówić o tym, że tego dnia jesteśmy bardzo kreatywni, zwłaszcza jeśli chodzi o muzykę. Możemy też mieć szczególnie ochotę na słuchanie jakiejś ulubionej, pięknej muzyki. Możemy także mieć natchnienie do napisania wiersza. Ta karta sprzyja romantycznym randkom, wieczorom przy świecach, spacerom, trzymając się za ręce. Król Pucharów mówi także o pozytywnych relacjach z dziećmi. Zwróćmy na nie szczególnie uwagę tego dnia. Okażmy im swą rodzicielską miłość, zainteresowanie, wsparcie, być może tego potrzebują. Ta karta ostrzega, aby nie wchodzić właśnie za bardzo w takie nadmierne rozmarzenie, oderwanie od rzeczywistości, ucieczkę przed nią, czasami nawet w nałogi. Więc uważajmy tego dnia szczególnie, abyśmy za bardzo sobie nie pofolgowali, zwłaszcza jeśli chodzi o mocniejsze trunki, no bo to generalnie niczemu dobremu nie służy, prawda? Jeśli chodzi o pracę, no to możemy mieć pozytywne relacje z innymi, takiego, takich pomocnych, przyjacielskich kolegów, koleżanki, współpracowników. Możemy mieć też jakieś przyjacielskie, ważne dla nas rozmowy w pracy. Nasz szef czy szefowa może być osobą również taką pomocną, otwartą, z sercem na dłoni. A może właśnie znaleźliśmy pracę, gdzie taka osoba jest, gdzie się dla nas taka osoba pojawia. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, no to właśnie, kochani, uważajmy na nadmierne rozmarzenie, starajmy się być bardziej konkretni, nie dajmy się w coś wkręcić, zmanipulować, kierujmy się również logiką i zdrowym rozsądkiem. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę Godność. Miej wysoko podniesioną głowę i wiedz, że jednorożce cię wspierają. No i zaraz zobaczymy, co tutaj mamy więcej. Jednorożce nadają godność tym, którzy pragną pomagać innym. Powiedz im o swych marzeniach, a one dadzą ci siłę, opanowanie i cechy przywódcze, tak aby inni poszli za twoim przykładem. I afirmacja dla nas wszystkich na dwudziestego dziewiątego września. Jestem spokojny, silny i pełen godności, ponieważ mój jednorożec jest ze mną.
Ja bym tutaj dodała, że nie tylko dlatego, ale dlatego, że po prostu jesteśmy wspaniałymi, wrażliwymi istotami, które są otwarte nie tylko na dobro własne, ale także na dobro innych. Możemy więc być z siebie dumni. Połączenie tych kart mówi o tym też, abyśmy na innych właśnie zwrócili szczególną uwagę i, i po prostu pomogli komuś, kto tego potrzebuje. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was na kolejne i na moje YouTube'owe, na mój YouTube'owy kanał Tarotowe Przesłania dla Ciebie, który jest właśnie początkujący i ważne, aby również tam wyświetlać moje nagrania. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa.